Witamy serdecznie na konferencji po meczu szóstej kolejki Betclic pierwszej ligi. Warta Poznań, ŁKS Łódź. ŁKS wygrał ten mecz 4-2. Ze mną trener gości, pan Jakub Dziółka. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry wieczór.
I bardzo proszę, gratuluję zwycięstwa i bardzo proszę o kilka słów komentarza.
Dobry wieczór wszystkim. Tak, gratuluję przede wszystkim zespołowi, sztabowi pierwszego zwycięstwa. Trochę na nie czekaliśmy, ale tak jak powiedziałem po meczu z Kotwicą, że jest duża złość w szatni i musimy zareagować. Dzisiaj też tak się to wydarzyło. Bardzo dobrze zareagowaliśmy na tą sytuację, w której znaleźliśmy się. Więc gratuluję zespołowi jeszcze raz. Rzadko to robię, ale myślę, że dzisiaj ta nasza młodzież, która wystąpiła od początku meczu, która też była gotowa na ławce, żeby wejść, zagrała dobre zawody i myślę, że to jest dla nich dobry bodziec do tego, żeby rozwijać się, żeby stanowić o sile dla naszego klubu. Także jeszcze raz gratuluję swojemu zespołowi. Wracamy do Łodzi, przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję.
Panie trenerze, Wojciech Jaśkowiak, polskapiłka.pl. Powiedział pan, że była w was złość. Złość też okazali wasi kibice podczas dzisiejszego meczu transparentem oraz przerwaniem meczu. Jak wpłynęła na was ta sytuacja z kibicami?
Wygraliśmy mecz.
To tyle?
No tak, no co mam więcej powiedzieć? No wygraliśmy mecz i tak to oceniam.
Nie baliście się, że mecz zostanie przerwany i rozliczony jako walkover?
Tego się nie bałem, boję się innych rzeczy, że zachoruję, boję się, a tego, że mecz zostanie przerwany, nie, bo rozmawialiśmy z sędzią, rozmawialiśmy z delegatem, więc nie.
Krzysztof Siński, Telewizja. To ja, panie trenerze, czy w tym meczu tak można powiedzieć, że z przodu jest ok, ale z tyłu jeszcze trochę bałaganu, bo tak trochę się kotłowało. Zresztą w jednym i w drugim polu karnym, więc to tak można powiedzieć, że trochę tej radosnej piłki było.
No tak, chcielibyśmy na pewno nad tym panować od następnego meczu, bo tak jak powiedziałem, ja wolę wygrać 2-0 albo 3-0 niż 4-2. No ale tym bardziej myślę, że to było dla nas zadanie może nie trudne, ale wymagało tego, czym się cechowaliśmy, że nawet jak przegrywaliśmy, to my dążyliśmy do wyrównania czy do zwycięstw. I tak tutaj też było w przerwie te nasze uwagi do zawodników były w tym tonie, że na pewno Warta nie będzie miała niczego do stracenia i nas zaatakuje. I Popełniliśmy błąd, ale tak jak powiedziałem, no, zespół bardzo dobrze na to zareagował i dążył do strzelania bramek.
Może nie wystawiamy indywidualnych laurek, ale tak nawet lekką ręką licząc, Michał Mokrzycki, świetny występ, Arasa, który przyspiesza, świetny występ, Antoni Młynarczyk, który się nie boi, Jędrzej Zając. Czy jest w ogóle ktoś, o kim można byłoby, nie wiem, powiedzieć, że nie zagrał dobrego spotkania, albo po prostu inaczej, nie chcę tutaj krytykować, tylko chodzi o to, że rzeczywiście wszyscy wznieśli się na jakiś poziom taki, którego chyba byście oczekiwali.
Tak, jeśli większość zespołu albo cały zespół gra dobrze, no to mamy te szanse na pewno większe na zwycięstwo, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj nie mieliśmy w składzie Husajna, nie mieliśmy w składzie Pirulo, nie mieliśmy w składzie Sitka, nie mieliśmy w składzie Majcenicza. I tak jak mówiłem też wcześniej, kadra dźwignęła dzisiaj ten mecz, bo każdy z zawodników, którzy są w kadrze pierwszego zespołu, musi grać dla ŁKS-u i dzisiaj był tego efekt i daliśmy radę.
To jeszcze jedna rzecz. Złoty strzał przed meczem w postaci wzmocnienia z Hiszpanii. Jorge dołącza do zespołu. No pewnie już wiadomo, że nie na dzisiaj, ale to wiążecie z tym piłkarzem duże nadzieje?
No, trenował z nami dopiero jeden raz, tak? On się uczy nas, my też jego poznajemy, chociaż wiedzieliśmy, co potrafi z piłką. No ale to wiadomo, nowe środowisko, nowe rzeczy techniczno-taktyczne, ale myślę, że będzie się szybko wdrażał do naszego zespołu.
Dziękuję.
Proszę Państwa, czy są jeszcze pytania pan trenera? Jeśli nie, to dziękuję bardzo i zapraszamy na drugą część konferencji, gdzie gościem będzie trener Warty Piotr Jacek. Bardzo dziękuję, trenerze.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.